Witajcie, jestem ML PLAY. Dziś robimy drugą część Q&A. Link do poprzedniej części znajdziecie w opisie, więc jeżeli chcecie zobaczyć ten film, to zapraszam. W poprzednim odcinku pobiliście wszystkie możliwe rekordy, więc zasłużyliście na drugą część Q&A. Pamiętajcie, że jeżeli film wam się spodoba, zostawcie tego subika, naprawdę warto. Ale bez zbędnego gadania lecimy do pierwszego pytania. Pierwsze pytanie od użytkownika Pawlak. Kiedy będzie premiera gry? Co będzie w następnej aktualizacji? Na razie nie będę mówić premiery gry, aczkolwiek planuję gdzieś coś koło czerwca, ewentualnie września. A co do nowej aktualizacji, sprawdzaj często changelog w testach, masz tam taki plik tekstowy i sobie otwórz, wtedy masz od razu napisane, co jest dodane. Następne pytanie od Wężostego. Ile dodatków DLC jest planowane? Planowany jest jeden dodatek do Mietka, aczkolwiek ta liczba może się poszerzyć do dwóch chociażby, ale więcej niż dwa na pewno nie będzie. Następne pytanie od pana D Nieznanego. Kiedy następne Q&A? Właśnie nagrywam. Następne pytanie od pana Kajosa. Czy planujesz dodać grę na Steama? Nie. Planuję ją wydać na stronie Stengonu i planuję wydać ją na GameJolcie. Następne pytanie od pani chyba Emilii 123Q. Jak zaczęła się twoja przygoda z programowaniem? Skąd wymyśliłeś nazwę Stengon? Jak zaczęła się moja przygoda z programowaniem? Pierwsze gry pisałem na silniku Scratch, tak? Miałem tam kilka kont, aczkolwiek je wszystkie usuwali, do dzisiaj nie wiem dlaczego. I się tak jakoś odwróciłem od tej platformy. Później przeszedłem sobie na Multimedia Fusion, a teraz na Clickteam Fusion. Teraz coś tam zaczynam w Pythonie, ale to tam wiadomo. A skąd wymyśliłem nazwę Stengon? To się zaczęło od tego, jak grałem w Eurotrucka i się interesowałem bardzo ciężarówkami, w ogóle firmami, tak? I była taka firma, w Polsce jest zarejestrowana, Sten się nazywa. Ja ją bardzo lubiłem, tam miałem zawsze mody na nią do Eurotrucka, że tam jakieś malowania, nie? I w ogóle. I sobie tak jeździłem po prostu tą ciężarówką. No i chciałem stworzyć właśnie swoje studio, które by tworzyło gry na silniku Clickteam Fusion i jakby pierwsze to, co mi przyszło do głowy, no to połączyć właśnie Sten z Gon, bo jakby to do siebie pasowało według mnie. I to w sumie dlatego nazwałem tak studio. Następne pytanie od pana Shadowa.
Czy zamierzasz tłumaczyć imię Mietka na inne języki? Tak, planuję tylko na jeden, bo w angielskiej wersji językowej tylko będzie Mietek po polsku napisane, a w wersji rosyjskiej będzie cyrylicą po prostu napisany. Także to wszystkie pytania na dzisiaj, które były na Discordzie. Piszcie więcej propozycji, będą dłuższe odcinki. Ja się na razie z wami żegnam i cześć.